W naszej kulturze budowania z cegły, z grubych murów, mury najczęściej stoją przez wieki i nic z nimi nie trzeba robić. Problemem w zabytkowych kamienicach będą na pewno drewniane stropy. Może się okazać, że klatka schodowa na przykład ma okna, ale co z tego, jeśli większość pożarów i tak zdarzy się w nocy i ludzie w budynkach mieszkalnych przebywają głównie w nocy i wtedy należy się spodziewać, że ta ewakuacja nastąpi, więc to oświetlenie jest bardzo istotne.
Remontowe rewolucje. Serial pokazujący metamorfozy kamienic krok po kroku oraz gotowe rozwiązania inwestycyjne. To wszystko przedstawi Wam Tomasz Laskowski, biznesmen, inwestor, szkoleniowiec. Posłuchajcie rzeczowych rozmów o nieruchomościach.
Poznajcie Marcina Kowalskiego, który jest doświadczonym strażakiem operacyjnym, rzeczoznawcą przeciwpożarowym, inaczej mówiąc rzeczoznawcą PPOŻ. Witam, Marcinie.
Cześć.
Jeżeli chcecie zrobić jakieś prace remontowo-budowlane w kamienicy, w zabytkowym adresie, to najczęściej musicie poczynić uzgodnienia ze strażakiem, z komendantem. I kiedy trzeba poczynić takie ustalenia?
Mówisz o strażaku, a jest to pojemne pojęcie. Musimy zdawać sobie sprawę z tego, że w całym tym procesie strażakiem będzie tu, potocznie mówiąc, w pierwszej kolejności rzeczoznawca PPOŻ, który powinien być zaangażowany w cały proces od samego początku. Jak tylko powstanie koncepcja projektowa, czasami nawet przed zakupem nieruchomości powinniśmy poprosić o opinię, żebyśmy wiedzieli, czy w ogóle nasza inwestycja dojdzie do skutku. I w trakcie projektowania cały czas współpracujemy z rzeczoznawcą do spraw zabezpieczeń przeciwpożarowych. Najprawdopodobniej na etapie projektowania będzie konieczność uzyskania odstępstwa od przepisów, bo w zabytkowych kamienicach jest to w zasadzie norma. I wtedy rzeczoznawca sporządza ekspertyzę, wnioskujemy o rozwiązania zamienne do komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej. On nam takiej zgody udziela lub udziela pod pewnymi warunkami i przystępujemy do procesu budowlanego, uzyskując pozwolenie na budowę.
Bo to jest tak, Marcinie, że na przykład jak chcemy podzielić sobie duże mieszkanie na drugim piętrze w kamienicy na dwa, albo jak chcemy zmienić sposób użytkowania lokalu strychowego na mieszkalny, co często jest jakimś wyzwaniem, no bo musimy uzyskać pozwolenie na budowę i wtedy też musimy poczynić uzgodnienia ze strażakiem lub z komendantem. I w tym celu robimy opinię, tak? I zamawiamy u specjalisty takiego jak ty. I jak dalej ta procedura wygląda?
No, zmiana sposobu użytkowania jest zamierzeniem budowlanym, które ciągnie za sobą szereg konsekwencji. Mamy obowiązek wtedy dostosować budynek do aktualnych wymagań, no, między innymi przeciwpożarowych, bo w zasadzie jest jeszcze parę innych zagadnień.
Możemy wtedy iść drogą odstępstwa, wnioskować, tak jak powiedziałem wcześniej, do komendanta wojewódzkiego o zgodę na odstępstwo od przepisów, stosując jakieś rozwiązania zamienne, poprawiające bezpieczeństwo. Jeśli chcemy iść drogą bez odstępstwa, bo czasami da się to zrobić, chociaż często jest to próba samobójcza, to najczęściej mamy obowiązek uzgodnienia z rzeczoznawcą dokumentacji projektowej. O tym już wie architekt, jakie obiekty wymagają obligatoryjnie tego uzgodnienia. No i w trakcie tego uzgodnienia rzeczoznawca razem z architektem ustalają, jakie wymagania przeciwpożarowe w tym budynku należy spełnić, żeby on był zgodny z aktualnymi wymaganiami. No i jak już przejdziemy cały ten proces budowlany, dojdzie do zakończenia budowy, no to musimy zgłosić się do odbiorów i wtedy zgłaszamy się do komendanta miejskiego z kolei Państwowej Straży Pożarnej, bo to są dwa inne organy o innych zakresach obowiązków. Zgłaszamy się do odbiorów, przychodzi funkcjonariusz z komendy miejskiej na odbiory, sprawdza wszystko, jeśli jest wszystko w porządku, wydaje stanowisko, na podstawie którego później nadzór budowlany w swoim postępowaniu wydaje pozwolenie na użytkowanie.
Mhm. A zapytam jeszcze Ciebie, na co te odstępstwa w ogóle warto uzyskiwać? No bo wspomniałeś, że nie warto ich nie uzyskiwać, czyli na co warto? No, czy to jest, nie wiem, czy trzeba by przebudować klatkę schodową, czy mury trzeba przebudować, czy dach na nowo położyć, czyli na co te odstępstwa najczęściej w zabytkowych budynkach się robi?
W naszej kulturze budowania z cegły, z grubych murów, mury najczęściej stoją przez wieki i nic z nimi nie trzeba robić. Problemem w zabytkowych kamienicach będą na pewno drewniane stropy. Te stropy będą większym problemem, jeśli mamy na przykład część usługową na parterze, a u góry mieszkania i te części warto rozdzielić z punktu widzenia wymagań ostrzejszych dla budynków usługowych. I jeśli mamy drewnianą klatkę schodową, to na to odstępstwo w zasadzie musimy dostać, chyba że chcemy ją wyburzyć i wylać z żelbetu, bo klatek schodowych z drewna dzisiaj robić nie wolno i w nowych budynkach one się zdarzają w zasadzie tylko w budynkach jednorodzinnych. I to jest taka podstawa. Jeśli klatka schodowa drewniana musi pozostać, albo na przykład wiele budynków zabytkowych też ma klatki schodowe żeliwne, ale to żeliwo nie ma żadnej odporności ogniowej, a trudno je zabezpieczyć, więc znowu klatka schodowa, która jest jedyną często drogą ewakuacji w takiej kamienicy, no ona głównie jest tutaj przyczyną konieczności uzyskania takiego odstępstwa. Zwłaszcza jeśli konserwator jeszcze pilnuje tego budynku.
Mhm.
To ogólnie to samo pojęcie, odstępstwo, komendant, strażak, to tak bardzo poważnie brzmi i często ludzie tego się mogą obawiać. Natomiast z Twojej wypowiedzi wnioskuję, że to raczej jest realne do uzyskania to odstępstwo, tak? Ewentualnie pod jakimiś warunkami, które jak mogą wyglądać?
Wszystko zależy od tego, jaka jest skala zagrożenia. Jeśli budynek jest niewielki, nie ma tam dużo ludzi, to często wystarczy zabezpieczyć w jakiś sposób klatkę schodową, może dać jakieś czujki, które wykryją pożar szybko, ostrzegą ludzi.
Oświetlenie jakieś?
Jeśli klatka schodowa jest ciasna, to właśnie oświetlenie, tak jak mówisz, często się stosuje w przypadku ciasnych zabiegowych schodów, które są niedoświetlone. No to wiadomo, że to oświetlenie, zwłaszcza w budynkach mieszkalnych w porze nocnej, może się okazać, że klatka schodowa na przykład ma okna, ale co z tego, jeśli większość pożarów i tak zdarzy się w nocy i ludzie w budynkach mieszkalnych przebywają głównie w nocy i wtedy należy się spodziewać, że ta ewakuacja nastąpi, więc to oświetlenie jest bardzo istotne. Jeśli budynki są o już trochę większym stopniu skomplikowania, czy jest w nich więcej ludzi, czy mamy na przykład lokale przeznaczone na wynajem, gdzie ta grupa użytkowników się zmienia, czy mamy budynek przeznaczony na jakiś hostel, hotel, to też często się w starych kamienicach robi, no to wtedy już te zabezpieczenia są trochę bardziej zaawansowane, trochę bardziej kosztowne, no ale to jest skala inwestycji pewna.
Jakby nie patrzeć, no to musi być w budżecie i dobrze, żebyśmy to zaplanowali sobie przed podjęciem decyzji zakupowej albo przed jakimkolwiek ustaleniem swojego biznesplanu, no bo jest to pozycja kosztowa, której jak laik nie wie, że musi uzgodnienia takie poczynić, no to po prostu będzie zaskoczony później. A jakby nie patrzeć, no to podział lokalu na dwa albo zmiana sposobu użytkowania ze strychu na mieszkanie, no generuje jakiś wzrost wartości nieruchomości. Ciekawi mnie jeszcze, ile czasu trwa takie uzgadnianie i uzyskiwanie opinii strażaka?
Jeśli mówimy o drodze odstępstwa, to opracowanie ekspertyzy, jeśli mamy już komplet dokumentów, na przykład mamy inwentaryzację, mamy rysunki koncepcyjne, bo takie dokumenty są nam potrzebne, żeby to opracować. Jeśli to już mamy, to opracowanie ekspertyzy trwa od miesiąca do dwóch, tak uwzględniając mniej więcej czas oczekiwania w kolejce, żeby tą sprawą mógł się rzeczoznawca zająć. I w komendzie wojewódzkiej taka ekspertyza czeka na uzgodnienie z komendantem również około miesiąca, jeśli mówimy o warunkach tutaj naszego województwa. Do 2 miesięcy może to się przedłużyć i jakby nie jest to problem i komenda ma pełne prawo do tego, żeby rozpatrywać sprawę 2 miesiące, jeśli ona jest bardziej skomplikowana. Więc musimy przewidywać to, że ten proces inwestycyjny będzie Będzie tyle trwał. Wiadomo, że przygotowanie do budowy trwa czasem dużo dłużej, bo musimy uzyskać decyzję o warunkach zabudowy, musimy uzyskać pozwolenie na budowę i to wszystko się rozciąga w czasie, a wielu moich klientów zostawia te sprawy pożarowe na sam koniec. Dopiero kiedy składają projekt do pozwolenia na budowę i urząd im mówi, że mają uzyskać odstępstwo, bo coś jest niezgodne i oni dopiero wtedy, mając już wszystko gotowe, mając nawet kosztorys, zakupioną część materiałów, bo tak przecież wielu ludzi robi, że jak już ma projekt budowlany, to kupuje, żeby uchronić się przed wzrostem cen, zwłaszcza w obecnym okresie. I wtedy dopiero okazuje się, że oni nie mają zgodności z wymaganiami przeciwpożarowymi i proces mógłby już się zakończyć pozwoleniem na budowę, a on zaczyna się wydłużać o 2 miesiące, 3 miesiące, 4 miesiące.
Natomiast to można równolegle robić, jeśli dobrze wnioskuję.
Oczywiście i można to robić, trzeba to robić równolegle i ekspertyza zasadniczo, jeśli mówimy o takim właściwej kolejności, to ekspertyza i postanowienie komendanta powinno być załącznikiem do projektu budowlanego i o tym powinien nas poinformować architekt.
Nawet trzeba.
Jeśli ma doświadczenie w starych budynkach, no to on o tym wie, ale nie powinniśmy czekać na to, aż architekt nam powie, tylko od razu działać równolegle na etapie koncepcji.
Super, dziękuję za te wyczerpujące informacje. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Dziękuję za zaproszenie.
Remontowe rewolucje. Serial pokazujący metamorfozy kamienic krok po kroku oraz gotowe rozwiązania inwestycyjne. To wszystko przedstawi Wam Tomasz Laskowski, biznesmen, inwestor, szkoleniowiec. Posłuchajcie rzeczowych rozmów o nieruchomościach.